Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej Krwawej Łaźni na pięćdziesiąty dziewiąty poziom. Jest to świat Classic, biłem magiem. Na starcie muszę wam podziękować, bo wbiliście tyle łapek w górę pod ostatnim odcinkiem, a nowe osoby zachęcam do zostawienia suba. No i lecimy z Krwawą Łaźnią. Pierwsza walka z pięćdziesiątym trzecim magiem. Jak co tydzień w sumie jest jakiś pięćdziesiąty trzeci, także pozdrawiam tego przeciwnika. No i taki mag na pięćdziesiąty trzeci poziom. Jedyny sposób, jaki przychodzi, żeby mógł mnie pokonać, no to jak bije od właśnie samych błyskawic, to jakieś dwa cebeki pod rząd po pięć tysięcy, bo wątpię, żeby jakiś mocniejszy siadł. No i to jest w sumie taki jedyny sposób, żeby pokonać takiego pięćdziesiątego dziewiątego w full legach. No ale akurat tu bardzo łatwo poszło. Druga walka z pięćdziesiątym trzecim, ale tym razem wojownikiem. Jak pewnie zauważyliście, nie założyłem łapek F O na niego, ale na mapie było jeszcze kilku graczy z wrogiego klanu, także nie ryzykowałem, w razie czego jakby chciał mnie ktoś dobijać, założyłem dotyk, który w sumie jest uniwersalny, na każdą profę w jakiś sposób jest dobry. A z takim pięćdziesiątym trzecim wiedziałem, że łatwo mi pójdzie, także bez, bez problemu. I mamy finał z pięćdziesiątym dziewiątym Paladynem, tym samym co tydzień temu, a jeśli oglądaliście tamto właśnie, to pewnie pamiętacie, że biłem go wtedy różdżką od zimna plus tarcza. Tym razem jednak zaryzykowałem i biję go od laski od błysków, zwłaszcza że nie mam żadnej pomocki, a pomocka plus różdżka jest najbardziej efektywna w tym przypadku. No ale co, założyłem podwójny cebek, właśnie licząc, że jakiś siądzie. No bo wiecie, taki cebek na tym levelu może siąść za dziesięć tysięcy i wtedy na hita ściągam takiego paladyna. No ale zaryzykowałem i zobaczycie, czy się opłaci. No a najlepszych ciosów, jakie na razie siadają, trzy tysiące plus siada mu ochrona żywiołów, blokuje takie ciosy, plus jeszcze ma oślepienie z błogosławieństwa, także na pewno nie jest wesoło, zwłaszcza że paladyn na koniec nadrabia i to tak zdecydowanie, jak na przykład w tym momencie, gdzie robi trzy ciosy pod rząd. No i niestety nie udało się w tym tygodniu wygrać łaźni, Cebiek jeszcze mu na koniec siada, został na jedenastu procentach, czyli tak naprawdę na taki jeden dobry cios schodzi.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
No i co, możecie zostawić łapkę w górę na pocieszenie. Dziękuję wszystkim za oglądanie tej krwawej łaźni. Trzymajcie się.
Mysterious. That's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.